Witajcie kochani, dawno mnie nie było, ale powracam do Was z nowym, bardzo ciekawym przepisem. Dzisiaj zajmiemy się indykiem. Indyk w sosie miodowo-orzechowym. Zapraszam do oglądania. Kilka słów na temat, dlaczego warto jeść indyka. Otóż pierwsza rzecz, indyk jest mniej kaloryczny niż kurczak, a zdrowszy niż wieprzowina. Charakteryzuje się wysoką zawartością białka, co przyczynia się do rozbudowy masy mięśniowej oraz odbudowy komórek organizmu. Indyk jest skarbnicą związków mineralnych, zawiera cynk, magnez, potas, żelazo, jest źródłem witaminy B, B12 oraz kwasu foliowego i niacyny, co sprawia, że likwiduje napięcie nerwowe oraz przeciwdziała zmęczeniu. Indyk jest lekkostrawny i prosty w przygotowaniu. Zobaczcie przepis i widzimy się za moment. Składniki: 500 g piersi z indyka, 75 g orzechów laskowych, 100 g wody, 100 g wina białego wytrawnego, 100 g cebuli, 100 g miodu, 1 szczypta pieprzu białego, 2 domowe kostki rosołowe, 2 ząbki czosnku, 50 g oliwy z oliwek. Do naczynia miksującego wsypać orzechy, ustawić czas 10 sekund, obroty 10. Następnie przełożyć orzechy do innego półmiska, a naczynie opłukać. Dodać cebulę, czosnek, ustawić obroty 5, czas 10 sekund. Zgarnąć kopystką ze ścianek naczynia, dodać oliwę, ustawić obroty 1, czas 10 minut, temperatura 100 stopni. Następnie dodać indyka, wodę, wino i przyprawy. Ustawić obroty 2, czas 15 minut, temperatura 100 stopni.
Dodać orzechy i miód. Ustawić. Obroty 1, czas 5 minut, temperatura 100 stopni. Indyka w sosie miodowo-orzechowym możemy podawać z wybranymi dodatkami, np. ryżem bądź makaronem. Za nami kolejna odsłona. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zostawiamy łapkę w górę. Zachęcam do subskrybowania kanału, obserwacji konta na Instagramie. Tutaj na dole standardowo wyświetlają się moje dane. A na ten moment dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Wzrost budowy <laughs> O matko, mięśni miało być. Mięso z indyka zawiela. No, jest i znowu jest, zamiast charakteryzuje się. Ani wracam. Skąd ja wracam? <laughs>